Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony, witam się z Tobą. Czy słyszałaś już o metodzie strumienia podświadomości? Jeżeli nie, zostań tutaj ze mną, proszę. Dla mnie jest to coś nowego, coś, co usłyszałam dzisiaj na fajnym nagraniu od Anna Oszajca. I chciałabym się z Wami tutaj podzielić moimi notatkami, które sobie spisałam. Więc jest coś takiego jak metoda strumienia podświadomości, a inaczej można nazwać tą metodę formą praktykowania świadomości. Słuchajcie, spróbujcie sobie, dajcie mi znać, może w ogóle czy znacie taką metodę. Jeżeli znacie, napiszcie, że znam, jeżeli nie znacie, napiszcie, że nie znamy. Ale jest to taka metoda, która tak naprawdę ma za zadanie zasiać myśli. Kiedy pracujemy online, ja wielu osobom pomagam pracować przez internet i to tak naprawdę często, często porównuję pracę przez internet do farmera, który ma pole, żyzne pole, które zasiewa nasionami i czeka, jak te nasiona zakiełkują i będzie miał piękne owoce z tych nasionek. I tutaj przy tej metodzie tak naprawdę jest coś podobnego, tyle że siejesz myśli tutaj. Myśli, które zapisujesz na kartce. Cześć dziewczyny, cześć Aga, witaj Ania i cześć Bogusia. Czyli w metodzie strumienia świadomości siejesz myśli i zapisujesz wszystko na kartce. I chodzi o to, aby zwrócić uwagę na to, co się dzieje teraz w danej chwili koło ciebie. Spróbować się tak skoncentrować, bez żadnego osądzania, tylko to, co nam przychodzi na myśl, to żebyśmy siadły, wzięły zeszyt, wzięły długopis i powiedziały sobie: zaczynam. I zaczynam świadomie pisać tak naprawdę to, co w danym momencie czuję. I ta metoda strumienia świadomości ma nam pomóc. Już Wam czytam. I z czym ma nam to pomóc? Po pierwsze, chcemy być świadomym tak naprawdę, co nam przychodzi do głowy. Jakie mamy myśli, bo często te nasze myśli to nie jest to, co my pragniemy, tylko po prostu tak idziemy z autopilota. I często nawet na pewno się zgodzicie ze mną, że często jakaś jest tam sytuacja, prawda, jakaś się dzieje sytuacja około ciebie, ty do końca na przykład nie porozmawiałaś z daną osobą, czy nie porozmawiałaś z daną osobą na dany temat, ale ty sobie już w głowie wkręcasz jakiś już tam scenariusz, co często nie jest wcale prawdziwym scenariuszem. Prawda, że tak jest? Bo Po prostu często nawet wkręcasz się, kreujesz sobie czarne myśli, jakiś czarny scenariusz. I cześć Justynka, a mi również miło Cię widzieć. I wcale niekorzystne dla nas, więc ta metoda, czekajcie, jak ona się nazywa? Metoda strumienia świadomości ma nam pomóc zdać sobie sprawę w ogóle, jakie mamy te myśli w sobie. Co tak naprawdę, czym się otaczamy. Bo wszystko ma znaczenie oczywiście i ludzie, i to, co słuchamy, to, co czytamy, co sobie wmawiamy, prawda? Wszystko ma znaczenie tak naprawdę, jakie mamy te myśli. Ale często te myśli nam nie służą, nasze własne myśli nam nie służą. Więc ta metoda ma za zadanie, żebyśmy siadły, wzięły zeszyt, długopis i po prostu zaczęły spisywać te nasze myśli, co nam przyjdzie do głowy, po prostu spisujecie. I co fajnie właśnie jeszcze jest powiedziane, to że wcale nie musisz tego czytać, tego co napisałaś, <laughs> nastrugałaś tam. Wcale nie musisz czytać tych swoich myśli za 5 minut, za 20 minut. Możesz na przykład zostawić te zapisane myśli na kartce i przeczytać je na przykład za dzień, albo może za tydzień, albo możesz je przeczytać za na przykład 2 tygodnie i porównać sobie kolejne twoje myśli, możesz sobie dać daty i porównasz sobie te swoje myśli na przykład za 2 tygodnie również. Chcemy tutaj tą metodą postarać się zobaczyć, co tobie w głowie gra. O tak, co tobie w głowie gra i czy te myśli są tak naprawdę tobie pomocne. Następnie ta metoda również pomoże Ci zrobić taką samą analizę, samą ocenę. Zobaczysz właśnie, czy te myśli, które masz w głowie, które wylałaś właśnie na papier, są Tobie korzystne. Jak i również będziesz miała lepsze porozumienie ze samym sobą. I co najfajniejsze, co mi się spodobało, to takie wypuszczenie z siebie na papier negatywnych emocji. Bo wiadomo, zawsze na przykład kiedy mamy niedobry dzień, nie zawsze mamy super humor, prawda? To często można zranić kogoś słowami. I niekoniecznie jest to potrzebne drugiej osobie, a szczególnie lubimy ranić słowami osoby, które są blisko nas, bo jesteśmy przyzwyczajone, że one są i one wszystko tak naprawdę zniosą i zawsze będą. I zamiast na przykład, kiedy mamy ten zły dzień, wyrzucić te emocje na drugą osobę, Oni tutaj właśnie proponują w tej metodzie, żebyś wyrzuciła te emocje na papier. Na papier, ponieważ papier wszystko zniesie, a niekoniecznie człowiek wszystko zniesie, jak usłyszy to, czym się dzielisz. Więc to taka fajna metoda właśnie na wypuszczenie tych negatywnych emocji z siebie, bo pamiętajcie, papier wszystko zniesie, a człowiek nie do końca. I później sobie porównujecie te wasze zasiane myśli i co? I zobaczycie tak naprawdę, świadomie zobaczycie, co wam w głowie gra. <laughs> Czy jesteście na dobrej drodze, czy jednak stwierdzicie, kurczę, trzeba popracować nad sobą, bo ja tu niby mam plany, chcę osiągnąć w nowym roku, prawda? A tu jednak w mojej głowie te moje myśli nie do końca mi służą. Także jeszcze raz dziękuję. A tyle ode mnie. Taka krótka ciekawostka, którą dzisiaj wysłuchałam, chciałam się tym z Wami podzielić. Popróbujcie. Ja na pewno popróbuję, jest to coś nowego dla mnie, więc jeszcze raz dla osób, które się troszkę później włączyły, mówiłam dzisiaj o metodzie strumienia świadomości i słyszałam to nagranie od Anna Oszajca. Fajnie, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Pa, pa.